Natalio, Krzysztofie, za chwilę wypowiecie słowa przysięgi małżeńskiej. To będzie początek waszego wspólnego życia małżeńskiego.
Zdarzyło się tak, że Natalkę pierwszego dnia poznałem i, i po robocie było.
I już.
No ale dobrze w sumie, że jest jak jest.
Miały być imprezy, dziewczyny, nie? I ten, a tutaj No, pozamiatane.
A tak to nie ma imprez, jedna dziewczyna, pies, nuda, no ale jest dobrze wszystko także.
Tak, żeby przysięga poszła raz, żeby się udało.
Drogie dzieci, budujcie swe życie na nowym fundamencie, na fundamencie miłości, która wszystko zna, wszystkiemu wierzy i wszystko przetrwa. Bądźcie dla siebie podporą, wzajemnym wsparciem.
Połóż mnie jak pieczęć na Twoim sercu, jak pieczęć na Twoim ramieniu, bo jak śmierć potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzejednana jak otchłań.
Kochane dzieci, budujcie swe życie na mocnym fundamencie, na wspólnej, głębokiej miłości, wierności Bogu i Jego przykazaniom.
Pięknie wyglądacie, nasze dzieciaczki kochane, no. Zawsze będziecie naszymi dziećmi.
Ja, Krzysztof,
Ja, Natalia,
biorę Ciebie, Natalio, za żonę
biorę Ciebie, Krzysztofie, za męża i ślubuję Ci
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci.
Gorące brawa dla Natalii i Krzysztofa. Drodzy Państwo młodzi, a teraz już cały parkiet tylko dla Was. Ogromne oklaski dla Natalii i Krzysztofa za ten epicki taniec. Coś wspaniałego. Gorzko, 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 gorzko.
I nie na chwilę, nie na dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat, ale na zawsze, na wieczność.